W ten weekend zawody Pucharu Świata będą dość nietypowe, ponieważ wyjeżdżamy z Europy. Jesteśmy w Park City, skoczkowie będą skakać na skoczni w Park City. Witam, witam się z Państwem Maciej Jabłoński, witam również prezesa Polskiego Związku Narciarskiego Jerzego Tatarskiego. Witam. Niestety po zawodach w Ruce Stefan Hula stracił koszulkę lidera i na dodatek dwóch zawodników e, polskich musi się kwalifikować. No, tydzień temu zawody nie były dla nas udane. Dlatego wszyscy mamy nadzieję, że zobaczymy w ten weekend chociaż jedno podium w wykonaniu Polaków. Warunki na skoczni o wiele lepsze niż tydzień temu w Ruce, ale nawet mamy porywy wiatru w plecy do półtora metra na sekundę. No tak, wątpię, żebyśmy zobaczyli tutaj dalekie skoki. Ten wiatr nie wieje tak bezpośrednio w plecy, on wieje troszeczkę w bok, także u niektórych zawodników możemy też zobaczyć problemy po wyjściu z progu. No dobrze, zostało mi tylko zaprosić Państwa na kwalifikacje, które będzie komentować Jakub Wojtala. Kuba, odbiór. Trzeci weekend zmagań skoczków narciarskich w Pucharze Świata ogłaszam za rozpoczęty. Witam się z Państwem Jakub Wojtala i zapraszam gorąco już teraz na kwalifikacje oczywiście ze skoczni w Park City. Pierwszy z Polaków w tych kwalifikacjach to oczywiście Kamil Stoch. Wiatr w plecy, półtora metra ponad na sekundę w porywach. Kamil musi skoczyć ponad sto trzydzieści metrów, aby myśleć o prowadzeniu. Kamil to jest oczywiście najgorszy z Polaków w pierwszej, w, w, pucharze, w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, ale to jest dobry skok Kamila Stocha i myślę, że tutaj będzie w czołówce Kamil. Zobaczmy, które to będzie miejsce. Zobaczmy, Kamil. Pierwsze miejsce Kamila, brawo dla Kamila Stocha, to jest, był naprawdę dobry skok. I kolejny z Polaków już zaraz, Jakub Wolny, siedemdziesiąty czwarty numer startowy, sto trzydzieści jeden i pół metra musi skoczyć Kuba, aby myśleć o tutaj o prowadzeniu na razie w tych kwalifikacjach, ale to jest bardzo niska parabola lotu i to nie jest aż tak daleki skok jak Kamila Stocha. Powinny być raczej kwalifikacje, będą kwalifikacje raczej do konkursu, bo przypominam, że Kamil Stoch i Jakub Wolny muszą się kwalifikować, reszta Polaków ma zapewniony ten awans do konkursu. sto dwadzieścia cztery metry, noty dobre, dwunaste miejsce, nie jest źle, wiadomo, że Kuba musi poprawić tutaj te błędy, ale najmłodszy z naszych zawodników skoczył poprawnie i jest w konkursie. Dawid Kubacki, no to jest pierwszy Polak, który się nie musi kwalifikować, to jest dla niego trening. Dawid, dla niego trening, spokojnie Dawid, spokojnie, no dalszy skok niż Kuby Wolnego, bliższy niż Kamila Stocha, ale myślę, że tutaj miejsce będzie i tak wysokie. Zobaczmy, które to będzie miejsce Dawida Kubackiego. Realizator nie pokazał nam tutaj powtórki skoku, a to dziwne, bo zazwyczaj pokazuje. I które to będzie miejsce? Czekamy na te wyniki. Jest sto dwadzieścia pięć metrów Dawida Kubackiego. Szóste miejsce, jest w czołówce, ależ kapitalne noty. Dwie dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół zostały wliczone do noty. I kolejny z Polaków, Maciej Kot. Niech ten niebieski kask poniesie go daleko. Maciek, leć, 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 żeby jutro, żeby jutro było jeszcze lepiej niż teraz. I Maciek świetnie, świetny skok Maćka w tych kwalifikacjach. No i tutaj Maciej Kot, no całkiem, całkiem, jakby tak, jak tak by skoczył w konkursie jutro w pierwszej serii, to brałbym w ciemno. sto dwadzieścia siedem i pół metra, bardzo dobry skok. I to jest piąte miejsce.
Nota ponad sto trzydzieści punktów i kolejny z Polaków to jest oczywiście Piotrek Żyła, osiemdziesiąty pierwszy numer startowy, musi sto trzydzieści jeden i pół metra, musi tyle samo skoczyć ile, ile Maciej Kot i Kuba Wolny i Dawid Kubacki, ale to jest świetny skok Kuby Piotrka Żyły i to jest w okolicach, w okolicach e, skoku Kamila Stocha. Kamil Stoch skakał pierwszy z Polaków, sto dwadzieścia dziewięć metrów i to jest drugie miejsce, brawo dla Piotrka Żyły. Świetne noty, świetna odległość i Stefan Hula ostatni z naszych w tych, w tych kwalifikacjach. Stefan stracił tą żółtą koszulkę, żółtą koszulkę lidera ostatnio. Miejmy nadzieję, że oczywiście po tym weekendzie odzyska ją. No i Stefan, dobra wysokość, dobra prędkość, tutaj troszeczkę wyhamował, ale skok jest poprawny. Myślę, że skoki w tych kwalifikacjach Polaków nie były złe, nawet no Piotrek Żyła i Kamil Stoch pokazali, że tutaj no może, może powalczymy nawet, nawet o zwycięstwo, ale tutaj nie chcę zapeszać. sto dwadzieścia siedem metrów, równe, dalekie skoki Polaków. Proszę Państwa, ja dziękuję za, za te kwalifikacje. Oddaję głos teraz Maćkowi Jabłońskiemu, a usłyszę się z Państwem jutro oczywiście na konkursie indywidualnym. Panie prezesie, widzieliśmy dzisiaj naprawdę przyzwoite skoki.
Skocznia bardzo podobna do Wisły, także Polacy nie mieli tutaj problemów ze skakaniem. Gdy jeszcze wyeliminują te małe błędy, takie detale, to naprawdę będzie znakomicie.
Oj, będzie, będzie. Panie prezesie, dziękuję bardzo za pojawienie się w studiu.
To dla mnie czysta przyjemność.
Miło to słyszeć. Dziękuję również Państwu za oglądanie tych kwalifikacji. Maciej Jabłoński, do jutra.